Apokalipsa dzień po dniu. Bóg Słońca. A do anioła zboru w Tiatyrze napisz: to mówi Syn Boży, który ma oczy jak płomień ognia, a nogi jego podobne są do mosiądzu. Znam Twoje czyny, miłość, wiarę, posługę i Twoją wytrwałość, i czyny Twoje ostatnie, liczniejsze od pierwszych. Apokalipsa, rozdział drugi, wiersze osiemnasty i dziewiętnasty. Na terenie obecnego miasta Akhisar we współczesnej Turcji kiedyś znajdowało się starożytne miasto Tiatyra. Jego pogańscy mieszkańcy czcili Tyrimnasa. Jest to lidyjski przydomek Apolla, greckiego boga słońca. W mitologii greckiej Apollo to syn Zeusa, boga przewyższającego wszystkich innych bogów. Innymi słowy, Apollo był synem najwyższego boga. To właśnie w Tiatyrze Chrystus przedstawił się jako Syn Boży. Apollo był zwykłym oszustem, mizerną podróbką, ponieważ istnieje tylko Słońce Sprawiedliwości, Jezus Chrystus. Malachiasz cztery dwa. To o nim jest napisane, że ma oczy jak płomień ognia oraz stopy jak z mosiądzu. To on zniszczy blaskiem swego przyjścia. Drugi Tesaloniczan dwa osiem. W swoim proroczym zastosowaniu Tiatyra reprezentuje Kościół chrześcijański w latach od pięćset trzydziestego ósmego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego, czyli w okresie dobrze znanym studentom proroctw biblijnych. Była to era największego ucisku, kiedy oszustwo i oszczerstwo propagowano jako religię, a Kościół rzymskokatolicki wzniósł się aż do wojska niebieskiego i strącił na ziemię część wojska oraz gwiazd i podeptał je. Prawdę rzucił na ziemię, działał zaś skutecznie. Daniel osiem, dziesięć i dwanaście. Były to ciemne wieki z proroctwa o tysiącu dwustu sześćdziesięciu dniach, kiedy światło Słowa Bożego było ukryte przed ludźmi. Zobacz Daniel siedem, dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu oraz Apokalipsa trzynaście, pięć. Ale nawet w tym najstraszliwszym z ucisków wciąż byli tacy, którzy podnosili chrześcijański standard miłości, wiary, posługi i wytrwałości. A w ostatnich latach tych ciemnych wieków, ostatnich, liczniejszych od pierwszych, zaczęło świtać światło protestanckiej reformacji, odkrywając Boże prawdy, które cały świat mógł zobaczyć na własne oczy. Wszystkim tym, którzy pozostają wierni, Chrystus daje obietnicę. Jego słowo jest lampą dla moich kroków i światłem na mojej ścieżce. Psalm sto dziewiętnasty, sto pięć. Aby wyjść z ciemności, musimy podążać za Jego światłem.
Módlmy się razem. Wspaniały Zbawicielu, obym w czasach zamieszania, prześladowań i całkowitej beznadziei szukał Twojego światła i podążał Twoimi śladami na ścieżce sprawiedliwości. Do dalszego studiowania. Psalm osiemdziesiąty czwarty, wiersz jedenasty. Księga Przysłów, rozdział czwarty, wiersz osiemnasty. Ewangelia Jana, rozdział ósmy, wiersz dwunasty.